Cześć! Nawiązując do ostatnio stworzonej dyskusji w komentarzach pod moimi ostatnimi filmami, muszę przyznać, że jest mi niezmiernie miło, że moje osobiste zdanie, nie tworzone kompletnie pod publikę, wywołuje tyle pozytywnych i negatywnych dyskusji. Jest to dla mnie tym bardziej satysfakcjonujące, że oba obozy potrafią same się wybronić i nie ma kompletnie potrzeby, abym musiał w to interweniować. Moim początkowym założeniem było pogodzenie. Było i nadal jest pogodzenie obu środowisk, ponieważ uważam, że one powinny się uzupełniać, jednakowoż uważam, że troszkę drobnej dyskusji i nawet narobienia sobie wrogów niczym nie szkodzi, ponieważ po prostu mogę sobie, powiedzmy, odsiać osoby, które szanują cudze stanowisko i osoby, które tego nie szanują. Przejdźmy teraz do prezentacji nowej fizyki, na którą tak bardzo i tak długo czekaliśmy. Nie tylko wy, ale także ja i cały Dev Team. Zanim jeszcze do tego dojdę, chcę wam przedstawić na początku dwie maszyny Weremczuka. Co prawda w tej chwili nazw nie pamiętam, ale mogę wam to przedstawić. Są to wykaszarka do krzewów i drzewek Weremczuk Berta oraz kosiarka sadownicza do trawy Weremczuk KS-22. Jestem zdania, że maszyny wyszły całkiem nieźle, aczkolwiek traktory Argo wyszły dużo, dużo lepiej. Co prawda, tekstury są całkiem niezłej jakości, nie powiem, że nie, aczkolwiek model wydaje mi się troszkę prymitywny, jeśli tak by to można było ująć. Po prostu ni mnie to ziębi, ni parzy w tej chwili. Uważam, że jeszcze można sporo przy tych maszynach poprawić. Druga sprawa. Kosiareczka. Tak wygląda kosiareczka. Logo Weremczuka i logo modelu. Tutaj jakoś tym bardziej nie powala, ale takie materiały dostaliśmy od producenta, czego sam byłem świadkiem. Także jakoś tutaj za dużego pola manewru nie było. Sam model nie jest zbyt skomplikowany, jest zrobiony po prostu w miarę dobrze. Ni to kuje, ni to ziębi, ni parzy, ni kuje. Wy oczywiście możecie mieć inne zdanie na ten temat i zapewne poleją się teraz w ramach solidarności i kontynuowania Co to było? Chyba dostałem jakiegoś maila. W każdym razie. Zgubiłem wątek. Już mam. W ramach solidarności, kontynuacji ostatnich dyskusji pewnie się posuną, pojawią komentarze, że modele nie zachwycają. No i tutaj zgodzę się z tym z wami, ponieważ mogłyby być zrobione lepiej. Aczkolwiek jeszcze przedstawię wam traktory Argo, które są zrobione według mnie dużo, dużo lepiej. Chciałbym też powiedzieć na początku, że w dzisiejszym odcinku nie przedstawię wszystkiego. Dlaczego? Chcę jeszcze po prostu pokazać wam nowe obciążniki, które dojdą dzisiaj. I będą to obciążniki licencjonowane, także warto na to zwrócić uwagę. MTX-a mam kupionego, to kupimy X7 i teleportniemy do domu. I kupimy jeszcze Landiniego 6175 i tepniemy do domu. I obawiam się, że te traktory oprą się gdzie indziej, nie w domu, bo jakieś tam bugi jeszcze z nimi były. Tak też czułem. Ale może one się dotrą, że tak powiem. A ja bym spróbował jeszcze raz. O dobra, Landiniego mi ogarnęło. Jeszcze teraz ten nieszczęsny McCormick. Dobra. Chyba go postawiło. Mogę? O, dostałem kolejnego maila. Żeby złapał mi dobrze powierzchnię. Okej, jest cacy. No więc tak, według mnie modele McCormicka i Landiniego są naprawdę bardzo dobrze zrobione. MTX 150 przeszedł jeszcze spore poprawki według waszych sugestii i uważam, że także wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Słychać tutaj pikanie. Może troszkę sobie muzykę ściszę, a grę podgłoszę. Okej, coś takiego. Słychać tutaj pikanie, jak słyszycie. I tutaj odniosę się od razu do tego, że pojawiła się propozycja, aby to usunąć. No więc powiem tak. Będzie to usunięte w taki sposób, że dorzucimy wam po prostu opcję wyłączenia sobie tego. Nie pozbędziemy się tego całkowicie, ale już możecie być pewni, że jest reakcja i będzie akcja.
Mamy tutaj modele McCormicka. McCormick X7 680. Naprawdę robiący wrażenie sprzęt. Wydaje mi się, że skala jest naprawdę dobrze odwzorowana. Model też jest naprawdę przyzwoicie zrobiony. Tutaj ta siateczka na górze. Same napisy może mogłyby być troszkę lepszej jakości, jak się tak podejdzie. Tył, jak tył, no nie jest jakiś tam najgorszy. Dodatkowo, dobra, zamknij te drzwi. Dodatkowo mamy całkiem inny środeczek, dostosowany do modeli nowych, do nowej firmy, całkiem inne interiory, chyba wnętrze po prostu, co też bardzo ładnie się prezentuje. Ruchome wskazóweczki, cyfry i tak dalej. Przejdźmy teraz do Landiniego i weźmy się wreszcie za tą fizykę. Mamy tutaj Landiniego, środeczek też tutaj jak w McCormicku. Zakładam, że po prostu one mają jakby to samo wyposażenie. Chociaż właśnie, taka moja prośba. Jeśli zauważycie jakieś rażące błędy w tych modelach, nie wiem, gdzieś jest coś źle zrobione, źle wymodelowane, źle coś wstawione, bardzo proszę, abyście mi o tym napisali, bo póki nie trafi to do oficjalnego update'u, można bez problemu to poprawić. Dlatego też to pokazuję wam teraz i nie kryję, bo ja tych modeli nie widziałem na żywo. Także nie powinno być to. Także po prostu moja opinia w tej chwili może być niewiarygodna. Dlatego proszę, jeśli coś widzicie, po prostu to powiedzcie. Kurde, ta muzyka to mnie denerwuje. Wyłącz. Po prostu o tym powiedzcie i to sobie ładnie będzie poprawione. Co do opon. Opony są cienkie założone, ale jak będzie garaż ogarnięty, bo na razie działa tylko przy pierwszym czytaniu save'a, no to będzie można sobie ogarnąć te opony i dopasować do swoich potrzeb. Bo na razie to są takie cieńsze założone, po prostu. No to może czas na nową fizykę. Aha, co do Weremczuka jeszcze. Na razie kombajnu Wiktor nie będzie. Będzie jakiś tam opryskiwacz większy i coś jeszcze z Weremczuka. Ale kombajnu na razie nie ma co się spodziewać, bo te materiały od nich są średnie. I po prostu przy obecnym natłoku prac troszkę poprawek to jeszcze po prostu by wymagało i na razie tego nie będzie. Co możecie zauważyć na pierwszy rzut oka? Traktory za mocno się ślizgają jeszcze, bo tu nie ma co tego ukrywać. Widać, że traktory się ślizgają. Na suchym nie tak mocno, na śliskim widać to bardziej.
Ale to jeszcze będzie do parametryzacji. Ostateczna parametryzacja, myślę, za 2-3 tygodnie z tego, co tam idzie wywnioskować. Co jeszcze? To pole tak dziwacznie wygląda, ponieważ jest już zaczęte ujednolicanie właśnie pola z ogólnym terenem i po prostu to jakby się ma problem z nadłożeniem. Dlatego po prostu film ma być pokazem tego, co ma finalnie potrafić nowa fizyka i proszę, abyście nie zwracali tak uwagi na jakieś tam błędy. No bo sami wiecie, że to nie jest jeszcze w 100% ogarnięte. Tutaj jak widzicie, nam się wyjeżdża to trochę. Może sobie ustawię pogoda 1, żeby deszcz padał. I coś tam jeszcze by się dało więcej wyjeździć, chociaż na początku to też cudownie będzie. Chciałem wam pokazać orkę, ale to dopiero za parę dni, ponieważ, o widzicie, fizycznie, wysiądę i wam pokażę. Fizycznie ten traktor jest zakopany w głębi, bo widać, że koła są zapadnięte, ale wizualnie jeszcze tego nie widać, ponieważ mamy ujednolicanie terenu i na razie jest założony pewien ogranicznik. Finalnie, nawet wizualnie będzie widać zakopanie nawet do pół metra. Ale to wtedy by musiało... Zamknij, zamknij, bo ci napada. Będzie można, powiedzmy, sobie na te pół metra się zakopać, a pogoda też będzie miała ogromny wpływ na to, jak to wszystko będzie wyglądać. To znaczy, im więcej deszczu, tym większa szansa zakopania się głębiej. Także po prostu trzeba będzie na to uważać. Dojdą też obciążniki właśnie, co będę chciał wam pokazać i pokazać ich wpływ jeszcze na zachowanie się traktora, bo to będzie bardzo ważne. Bo jeśli dobierzemy sobie za ciężki tył w porównaniu do ciężaru i mocy traktora, no to koła wpadną nam w poślizg, dlatego obciążniki będą bardzo ważne. Pokazałbym wam też przyczepę, ale przyczepy powiedzmy skupimy się jeszcze w drugim odcinku. Zobaczcie, ma problem z wyjechaniem. Będzie to wizualnie potem pięknie, pięknie widać. Zobaczcie, jak to pięknie pracuje. Jak przednia ośka funkcjonuje. O, zobaczcie, widzicie to? Także tak to mniej więcej wygląda. Co jeszcze mógłbym wam pokazać? Może na terenie, podobno teren działa lepiej.
Znaczy zakopywanie się ogólnie na terenie jest, nie ma ogranicznika wizualnego, ale nie jestem co do tego pewien, więc postaramy się wyjeździć coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo szczerze nie testowałem. Ale chyba faktycznie tutaj nie ma ograniczników. Ale na te pół metra to i tak będzie nam się ciężko zakopać. No widać, że traktor się jeszcze ślizga, ale po prostu to jest do parametryzacji jeszcze. Także mówię, finalnie 2-3 tygodnie prac jeszcze i szczerze to zaczęło też mnie wkurzać całe te pikanie. Co jeszcze będzie można co jeszcze w tej fizyce będzie? Pomijając samą fizykę, no to gdy na przykład mamy zakopywanie się, no to widać ładnie wyrzut spod kół błota, prawda? Czy rwiącej się trawy. Dlatego dorzucimy, tam miesiąc może, dorzucimy samą powiedzmy, same takie, wiecie, animacje ładne, które pokażą, jak to się spod kół wydobywa. Mechanizm deformacji terenu jest ogarnięty. Została po prostu tylko... O, nie wiem, czy to widzicie. Nie wiem, czy jak wysiądę, to będzie to widać. No, nie widać zbytnio. Nie, tu... Nie, nie widać. Dobra. W każdym razie, jak się spojrzy, to nawet pod kątem odpowiednim, bo jak jest oświetlenie, widać, że deszcz sobie... O, tu widać nawet ładnie. Deszcz sobie spływa w te kanaliki, które zostały wyjeżdżone. Co jeszcze mogę powiedzieć? To, po raz kolejny mówię, jest tylko takim pokazem możliwości. Parametryzacja jest jeszcze do ogarnięcia. Nazwijmy to obecnie taką wersją beta. Nie mogę się doczekać, aż dojdzie w przyszłym tygodniu integracja pól z terenem, dzięki czemu będę mógł wam pokazać wreszcie orkę, no bo tutaj jak widać, po choćby najechaniu kołami, to jakby to pole się chowa, prawda? Czyli jak oram sobie, ora może, no to jakby bruzdy nie ma, żeby móc wam to pokazać. Także jeszcze cierpliwości, jeszcze parę dni. Dlatego myślę, że na dzisiaj to nie ma co tu więcej nic mówić. Coś tam wam pokazałem. Druga część pokazu jutro z obciążnikami. I potem za parę dni jeszcze pokażę wam orkę. Jak widzicie, w tej chwili jest już, są naprawdę spore zmiany. Tak, wiemy, że to się świeci, że to wygląda, jakby był śnieg. Już w dzisiejszym update zamkniętym no to powinno być ogarnięte z tego, co mi mówił Dev Team. Także to też na spokojnie.
Chcieliście film z fizyki, macie film z fizyki. Uważam, że postępy są naprawdę ogromne, że to wszystko idzie w bardzo, bardzo dobrą stronę i po prostu finalnie wszyscy będą z tego zadowoleni. Bo na obecną chwilę film może nie jest w stanie jakby, powiedzmy, udowodnić graczom, że komentujesz takie farminga, nic nie pokazujesz z SF-a. Ale mogę tutaj jednoznacznie pokazać, że pracujemy i po prostu jeszcze potrzeba troszkę czasu i będzie to bardzo, bardzo ładnie ogarnięte. Jeszcze może bym wam się udało wam pokazać. Spójrzcie, jak traktor pięknie się dostosowuje do tego wyjechanego podłoża w glebie. Nic na sztywno, wszystko płynnie. Po prostu wygląda to ślicznie, prześlicznie według mnie. I daje ogromne nadzieje na przyszłość. Sama technologia pozwoli nam też potem dostosować ładnie, powiedzmy, ubijanie pryzmy na kiszonce, co? Kiszonki na pryzmie, o! Ubijanie kiszonki na pryzmie, czy wypychanie obornika. Ale to już mowa przyszłości, co nie znaczy, że tego tam nigdy nie uda się ujrzeć. Jeszcze parę słów na temat samej teorii. Fizyka pierwotnie, finalnie, nie pierwotnie, finalnie będzie reagowała na deszcz, ilość deszczu, ilość wody na terenie, czyli powiedzmy, jeśli mamy tam jakieś, będziemy chcieli jakieś, przez powiedzmy jakąś rzeczkę przejechać, to będzie to bardzo utrudnione, no bo tam, gdy woda jest na stałe, no to wiadomo, mamy bardzo miękkie podłoże. No i tam już będzie przejechanie graniczyło z cudem chyba. No na pustym to może jeszcze da radę. Poślizg kół będzie też reagował na jakość nawierzchni, jakby jej śliskość, obciążenie, moc traktora i tak dalej. Także będzie to ładnie zagarnięte. Część wam już pokażę jutro, jak będą te obciążniki. Na dzisiaj to będzie koniec. Także komentujcie szeroko, jeśli macie taką możliwość. Po prostu czy pozytywne słowa, czy negatywne, wszystko jest ważne, bo póki jest to w fazie produkcji, takie komentarze są bardzo ważne, żeby można było to potem poprawić jeszcze i po prostu ogarnąć w taki sposób, żebyście wy byli z tego zadowoleni. Jak widzicie, technologia jest opracowana, wystarczy ją tylko teraz dopracować. Także na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!